Pani profesor, proszę powiedzieć, jak dużo w ostatnim czasie udało się dokonać dla pacjentów z chorobami reumatologicznymi, reumatycznymi i proszę powiedzieć, jakie są plany klinicystów, reumatologów na najbliższe miesiące, jeżeli chodzi o opiekę nad pacjentami z chorobami reumatycznymi.
Jeżeli chodzi o choroby reumatyczne, to przede wszystkim rzeczywiście jest bardzo duży postęp dostępności do leczenia, natomiast zmiany organizacyjne to są te zmiany, które ułatwią nam szybszą dostępność do leczenia reumatologicznego. Jest w tej chwili w trakcie rozkręcania się program kompleksowej opieki nad wczesnym zapaleniem stawów, która pozwoli nam zastosować tak zwaną odwróconą piramidę świadczeń z kompleksowością obsługi nad pacjentem pod postacią również dostępności do innych specjalistów, gdyż choroby reumatyczne generują dużo schorzeń współistniejących i takie konsultacje są bardzo często wymagane. W ramach ambulatoryjnej opieki będzie to zagwarantowane. Drugim takim sytuacją to jest oczywiście lepsza współpraca albo nawet wymogi, jeżeli chodzi o konieczność skierowania pacjentów z lekarzy podstawowej opieki, dlatego że duża część pacjentów nie ma wykonywanych żadnych badań i jest kierowana do reumatologów, co przekłada się na przytkanie jak gdyby tego systemu AOS-u, czyli specjalistycznego, gdzie pacjenci czekają w długich kolejkach do reumatologa, tracą cenny czas na dobrą diagnostykę. Zrobienie takiej wstępnej preselekcji na etapie lekarza podstawowej opieki zdrowotnej pozwoli na bardziej celowane kierowanie pacjentów do reumatologa, co za tym idzie skrócenie opóźnienia diagnostycznego. Tutaj również jest istotne dość takie wykrywanie na etapie lekarza rodzinnego, który powinien mierzyć wzrost, dlatego że obniżenie się naszego wzrostu powyżej 4 cm wskazuje na to, że doszło do kompresyjnego złamania trzonów kręgowych w przebiegu osteoporozy, wymaga natychmiastowego skierowania. Jest to bezfinansowe, jest tylko kwestia jak gdyby dokonania takich sytuacji, w których poniekąd byłby ten obowiązek badania tego wzrostu. No i druga to jest połączenie jak gdyby z lekarzami ortopedami, którzy powinni mieć świadomość, że każde złamanie niskoenergetyczne wymaga natychmiastowego skierowania do reumatologa, do poradni osteoporotycznej, a kierowane jest tylko 2% chorych.
Pani profesor, czyli pacjenci reumatologiczni powinni zostać włączeni do opieki koordynowanej i tutaj zmiana tego systemu powinna usprawnić właśnie tą całościową, kompleksową opiekę nad chorymi.
Ja się bardzo dziwię, że w opiece koordynowanej nie ma reumatologów, ale przy moich rozmowach z lekarzami rodzinnymi wynika, że jak gdyby oni się troszeczkę boją naszych chorób reumatycznych, dlatego że są choroby złożone. Tak jak powiedziałem, współchorobowość, jest wiele domen, jest różnorodność tych chorób, jest bardzo dużo, część jest chorób bardzo rzadkich i chyba przez tej obawy jak gdyby nie pomyśleli o tym, a przecież zgłaszanie się z dolegliwościami w zakresie układu mięśniowo-szkieletowego szeroko pojętego to jest jedna z najczęstszych przyczyn zgłaszania się do lekarzy rodzinnych.
Profesor, ostatnie pytanie. Chciałam zapytać o leki stosowane w chorobach reumatycznych. Czy te leki powinny znaleźć się na liście chorób o ugruntowanej skuteczności? Na liście leków.
Wszystkie nasze leki, które stosujemy, mają ugruntowane badania kliniczne albo mają ugruntowane badania w codziennej praktyce, dlatego że mamy część leków, które stosujemy w tej chwili szeroko już off-label, czyli pierwotna ChPL jak gdyby nie uwzględniał skuteczności w innych naszych chorobach, natomiast w rekomendacjach międzynarodowych są jako rekomendowane do stosowania leczenia. To, co z przyjemnością w tej chwili mogę powiedzieć, że ministerstwo jest otwarte na włączanie tych leków off-label do stosowania, chociażby w tej chwili włączenie rituximabu do leczenia czy tocznia rumieniowatego układowego, czy twardziny układowej, czy chociażby stosowanie tocilizumabu off-label, który w ramach RDTL-u w tej chwili jest stosowany do programu lekowego również leczenia twardziny. Nasze leki muszą być jak gdyby zabezpieczone, mają dokumentowaną skuteczność i to jest jedyna szansa na to, żeby nasi pacjenci byli prawidłowo leczeni, dlatego że to jest młoda grupa chorych. Jeżeli będziemy ich dobrze leczyć, to będziemy mieli ludzi pracujących, wypracowujących dla nas emerytury starzejącego się społeczeństwa. Przy małej dzietności to jest jedyna szansa pozyskiwania młodych pracowników, a nasi chorzy są bardzo chętni do pracy i do kontynuacji aktywności zawodowej.
Pięknie dziękuję.